Radzę nakładać mniejsze ilości. Ma taki dosyć śmieszny, spłaszczony, gąbeczkowy aplikator i wodnistą formułę. O, on od razu daje taki zdrowy blask. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym po raz kolejny będę chciała poszukać kilku tańszych zamienników drogich kosmetyków i będą to naprawdę dosyć świeże nowości, więc jeżeli interesuje Was to, czy uda mi się znaleźć zamiennik mojego ukochanego ostatnio podkładu z BPerfect Chroma Cover, ale nie tylko, jeżeli poszukujecie rozświetlającego pudru podobnego do tej nowości z Rare Beauty z niższej półki, to również postaram się w tym temacie coś zaradzić, mam nadzieję, że mi się uda. No i jeżeli jesteście ciekawi, jak działa i czy znajdę zamiennik korektora nowości z KVD, dawnego Kat Von D, Good Apple, tutaj mam korektor w kolorze dokładnie Light 107, to również koniecznie ze mną zostańcie. Ja tego korektora jeszcze nie testowałam, przywiozłam go prosto z Sephory i będę go porównywać z korektorem, którego również jeszcze nie znam, także jeżeli macie ochotę przebrnąć przez niego razem ze mną, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. Makijaż rozpocznę od aplikacji podkładów i po mojej prawej stronie będę nakładać droższe kosmetyki, także właśnie po tej stronie wyląduje podkład BPerfect Chroma Cover. Ja mam go w kolorze C1, czyli jest to podkład jasny z różowymi tonami. To jest ilość, jaką postaram się nałożyć, bo jest naprawdę mocno kryjący, więc żeby nie przeginać, radzę nakładać mniejsze ilości. Już Wam pokazywałam ten podkład w akcji wielokrotnie, mimo tego, że nie znam go jakoś bardzo, bardzo długo, to skradł moje serce, naprawdę przecudownie utrzymuje się na twarzy, nawet w ekstremalnych warunkach. Wygląda pięknie, ma takie satynowe, lekko błyszczące wykończenie. Także mamy tutaj połączenie mocnego krycia, bez suchego, tępego matu i bez tak silnych właściwości zastygających, które by wysuszały. On co prawda zastyga, to fakt, ale nie pozostawia takiego właśnie pergaminowego zasuszenia na twarzy. I przechodzimy już do tańszego podkładu, który ostatnio bardzo często pojawia się w sieci. I myślę, że ma dosyć podobne właściwości do tego podkładu BPerfect, może oprócz krycia, bo aż tak mocno kryjący nie jest. I mam tutaj na myśli podkład Eveline Better Than Perfect w kolorze 01 Ivory. On też będzie ciemniejszy, ciutkę, dosłownie minimalnie, i cieplejszy od podkładu BPerfect. Ale jeśli chodzi o długotrwałość tego podkładu, myślę, że tutaj poziom jest wyrównany, także dzisiaj to sobie sprawdzimy. Konsystencję ogólnie mają bardzo podobną. Krycie jest bardziej przeźroczyste. To też widać po moich piegach, po mojej lewej stronie są lepiej widoczne.
Rozkładają się tak samo kremowo, natomiast widać różnicę w kryciu. Przejdźmy już do korektorów i dzisiaj po raz pierwszy zaaplikuję korektor Kat Von D, a właściwie Kvd Good Apple. Ja mam go w kolorze 107 Light i jest to chyba najjaśniejszy, przynajmniej dostępny w Polsce kolor. Ma taki dosyć śmieszny, spłaszczony, gąbeczkowy aplikator i wodnistą formułę. Przykryję sobie jeszcze ewentualnie niedoskonałości, które mi przebijają. I wklepuję ten korektor gąbeczką. Koncentracja pigmentu jest naprawdę dosyć solidna. Wow! Powiem Wam, że połączenie podkładu i korektora naprawdę robi wrażenie. Ten stopień krycia przy tak lekkim wykończeniu i jednocześnie świetlistym to jest coś, co się nie zdarza zbyt często. Przejdźmy do drugiego korektora, który również ma być kryjący i bardzo długotrwały, ponieważ producent obiecuje, że mamy go móc nosić do 30 godzin i ma być nieskazitelny. Jest to również nowość, którą nie miałam wcześniej do czynienia i mam tutaj na myśli korektor Maybelline Super Stay w kolorze 10 Up to 30 Hours Concealer. Naprawdę to jest dosyć gruba obietnica. Sprawdźmy, jak będzie się nosił. Tutaj aplikator jest standardowy i wydaje mi się, że ten kolor będzie ciut ciemniejszy, bardziej brzoskwiniowy. Też ma taką dość lekką konsystencję, jak na korektor i dosyć mocną pigmentację. On co prawda nie jest aż tak jasny jak Kat Von D i nie widać tego wybielenia, ale pigment też jest solidny. I nie jest to też korektor tak mocno osadzający się w strukturze skóry, jak na przykład L'Oreal Infallible More Than Concealer. No nie wiem, co sądzicie, ale na ten moment zarówno prawa, jak i lewa strona mi się podobają. Ta jest trochę bardziej dramatyczna, bardziej przykryta, bardziej tapeciarska. Tutaj mamy do czynienia z większą naturalnością, ale też to wygląda wszystko bardzo gładko, zarówno po prawej, jak i po lewej stronie. Także jestem ciekawa, jak to się skończy, kiedy przypudruję moją twarz, a użyję pudru pod oczy, który znam i lubię, i to będzie Paese Puff Cloud, a później przejdziemy do pudru na całą twarz. Jeśli chodzi o pudry do twarzy, to po mojej droższej stronie zaaplikuję nowość z Rare Beauty. Jest to utrwalający puder rozświetlający. Bardzo podoba mi się tutaj opakowanie, które jest zamykane, więc możemy sobie odpowiednią ilość pudru wysypać na wieczko i ten puder później zamknąć, także nie mamy tutaj takiego bałaganu w środku. Puder ma lekko beżowo-różowy kolor, ale nie przyciemnia, nie rozjaśnia i nadaje skórze efekt rozświetlenia, czego na razie aż tak bardzo nie widać. Puder ten charakteryzuje się bardzo lekkim stopniem utrwalania, także jeżeli poszukujecie pudru, który utrwali Was na mur beton, to nie będzie to ten z Rare Beauty. On wręcz przeciwnie, po kilku godzinach może wręcz prowokować większe wydzielanie się sebum, bo jest bardzo rozświetlający.
Mimo tego, że nie zawiera w sobie zbyt dużych drobinek, to po prostu ma taką miękką konsystencję, która z czasem, mam wrażenie, jakby absorbuje wilgoć, przez co twarz wygląda na bardziej rozświetloną. A jeśli chodzi o drugi puder, który zaaplikuję na twarz, budżetowy, to będzie to kosmetyk, który odkryłam jakieś 2 tygodnie temu i jeszcze Wam o nim nie mówiłam, ale kilka razy miałam okazję go użyć. I mam tutaj na myśli Nam Satin Loose Powder. To jest taki produkt, o którym dużo się w sieci mówi, a ja dopiero teraz miałam okazję go przetestować. Jest to puder z lekko rozświetlającą drobiną i porównując drobinki w tych pudrach, to puder Rare ma w sobie bardziej taką perłową poświatę, a Satin z Nam ma więcej właśnie takich troszeczkę grubszych drobinek, przez co wygląda na buzi trochę bardziej mokro, ale jednocześnie powiem Wam szczerze, że mam wrażenie, że ma w sobie po prostu tę moc utrwalenia, której brakuje pudrowi Rare Beauty. Na moją lewą stronę aplikuję puder Nam. O, on od razu daje taki zdrowy blask. Dla osób, które nie lubią rozświetlenia na twarzy, no to myślę, że sprawdzi się lepiej, kiedy zaaplikujecie go już na wcześniej utrwaloną buzię, ale solo również mi się fajnie sprawdza, bo utrwala makijaż w sposób zadowalający. Teraz na szybko razem z Wami wykonturuję sobie twarz, żebyśmy mogli obserwować, jak te produkty na mojej twarzy będą się zmieniać. Użyję paletki ze Smashboxa i najchłodniejszego bronzera. No, jeśli chodzi o efekt rozświetlenia, to puder Nam już na ten moment dla mnie wygrywa, bo daje naprawdę taki bardzo naturalny efekt mimo tych większych drobinek. Jeśli chodzi o róż, to wykorzystam ten z paletki Will Powder z The Balm. Ostatnio testowałam tę markę jako markę, którą ignorowałam, także zapraszam Was do poprzedniego odcinka. I dzisiaj myślę, wykorzystam sobie ten ciut brzoskwiniowy odcień. On ma w sobie taką lekko rozświetlającą drobinkę. A rozświetlaczem będzie Cookie Benefit. Ok, kochani, wracam do Was ze skończonym makijażem. Jeśli chodzi o makijaż oczu, to wykonałam go tymi paletkami, <laughs> czyli mam tutaj na myśli paletkę z Morphe we współpracy z Avani Gregg oraz paletkę The Balm and the Beautiful marki The Balm. Co do ust, to użyłam nowości z Maybelline Superstay. Oni wydali teraz z okazji swoich 5. urodzin taką serię dostępną tylko online i mam tutaj Superstay Matte Ink w kolorze 400. Dostaniecie je na Cocolita. Co prawda ten odcień dostałam od Maybelline, ale inny z tej serii urodzinowej kupiłam sobie właśnie w tamtej drogerii, także dostaniecie ją tam spokojnie. Podsumujmy sobie to, jak makijaż wygląda na ten moment. Powiem Wam, że zarówno prawa, jak i lewa strona wyglądają ślicznie, po prostu ślicznie. Mamy tutaj do czynienia z pewnością z bardzo silnymi zawodnikami, zarówno po stronie tańszej, jak i droższej.
Droższa strona jest mocniej kryjąca i to jest jej główny atut. I jest to oczywiście coś, co może ewentualnie warunkować Waszą chęć zakupu, jeżeli właśnie takiego mocniejszego krycia poszukujecie. Jeśli chodzi o korektor, to chyba pod kątem krycia wygrywa Kvd, ale też był jaśniejszy, więc bardziej mnie rozjaśnił. Co do pudrów, jednoznacznie jestem w stanie stwierdzić, że Nam wygląda po prostu ładniej, naturalniej, daje taki właśnie naturalny blask mojej cerze, a nie wygląda jak perłowa poświata, z czym mamy do czynienia po mojej prawej stronie. I już podkład BPerfect w tym momencie nie wygląda aż tak świeżo, jak wiem, że potrafi wyglądać, kiedy przypudruję go bodajże na przykład pudrem Paese Puff Cloud. Także najsłabszym w mojej oczywiście ocenie zawodnikiem ze wszystkich tych produktów dzisiaj póki co jest puder Rare Beauty, ale nadal nie jest to jakość zła. Myślę, że ma szansę sprawdzić się wielu osobom. Jednak mimo wszystko wydaje mi się, że puder Nam wygląda ładniej, lepiej utrwala makijaż i sprawdzi się większej ilości osób, ale to, która strona jest lepsza, to pozostawiam do Waszej decyzji. Koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu, co na ten temat myślicie. Makijaż mogę już uznać za skończony, nie będę spryskiwać go mgiełką, bo jedyną, jaką mam tutaj w pobliżu, to mgiełka Rare Beauty, a właściwie jej resztka, a ostatnio tak mi prysnęła w twarz, bo już po prostu ten atomizer nie domaga z racji tego, że produktu jest tak bardzo mało, że nie będę ryzykować. Mamy godzinę teraz 15:07, więc spotkam się z Wami za kilka godzin na ostatecznym podsumowaniu trwałości tych kosmetyków, bo jeśli chodzi o rozstrzał cenowy, no to jest całkiem spory. Już na tym etapie możecie mi powiedzieć, która strona bardziej Wam się podoba. Ok, kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego porównania tanio kontra drogo. Mamy godzinę 8 minut po północy. Nie widać tego. O, teraz widać. Także ten makijaż na twarzy mam już, myślę, całkiem pokaźną ilość godzin. No i tak jak widzicie, nie zmieniło się zbyt wiele, zarówno po stronie tańszej, jak i droższej. Nadal sporo się tego makijażu na mojej twarzy utrzymało, mimo tego, że miałam na sobie dzisiaj maseczkę, byłam w sklepie i przez jakąś godzinę faktycznie tę maskę na twarzy musiałam mieć. A co spowodowała ta maseczka? To, że lekko podkłady wytarły mi się na brodzie i może ciut na nosie, bo widzę, że się lekko jakby zaczerwienił. Także to jest właściwie wszystko, co widzę, jeśli chodzi o uszczerbek w makijażach. Podkłady nie zebrały się w bruzdach nosowo-wargowych. Jeśli chodzi o podkłady BPerfect i Eveline, to one nie są co prawda takimi swoimi zamiennikami 1 do 1, ale pod kątem trwałości naprawdę myślę, że BPerfect ma sporą konkurencję, bo podkład Eveline równie świetnie się utrzymuje, zastyga na twarzy, ale jednocześnie się nie zasusza, nie ciastkuje i wygląda świeżo. Co prawda Eveline nie dorównuje kryciem, co zresztą widać, bo po mojej prawej stronie jestem jaśniejsza i taka bardziej wyprasowana. Ale to już jest kwestia tego, czego tak naprawdę potrzebujecie, bo zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy będzie takiego mocnego krycia potrzebował i poszukiwał. Także to już jest kwestia tego, co Wy wolicie, ale pod kątem utrzymywania się te podkłady naprawdę są do siebie podobne.
Jeśli chodzi o korektory, to przyznam Wam szczerze, że oprócz tego, że Kat Von D też bardziej wybieliła mnie pod okiem i ma mocniejszy pigment, to co do utrzymywania się i komfortu noszenia, ale również tego, jak te korektory pod oczami wyglądają, to ja nie widzę większych różnic. Są bardzo podobnie rzadkie, jednocześnie mocno napigmentowane. Oczywiście Kat Von D był jaśniejszy, więc to podbicie jest też mocniejsze. Jeśli chodzi o pudry, to tutaj moim zdecydowanym ulubieńcem jest ten Satin Powder z Nam. Jeśli chodzi o Rare Beauty, no to tak jak widzicie, tak bardzo perłowo i mocno tłusto się wyświeca. Satin też, ale ma w sobie taką nutkę zmiękczenia, nutkę satyny, dzięki czemu wygląda wbrew pozorom drożej niż Rare Beauty. Ale tak jak się możecie spodziewać, powiem Wam tylko tyle. To jest kwestia Waszej preferencji, który z tych pudrów wybrać, bo jeden i drugi są bardzo dobre, tyle że dają ciut inne wykończenia, więc w zależności od tego, czego potrzebujecie, to zdecydujcie się albo na Satin Powder, jeżeli potrzebujecie trochę mocniejszego utrwalenia i też troszeczkę większej drobinki, która daje właśnie taki trochę bardziej mokry efekt, albo potrzebujecie czegoś, co rozświetli w sposób taki perłowy i dosyć szybko się wyświeci i jednocześnie nie utrwali Wam podkładu zbyt mocno, bo tego utrwalenia na przykład nie potrzebujecie. Także ja osobiście wolę Nam, ale to co Wy lubicie, to już jest oczywiście Wasza sprawa. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, która po tych kilku godzinach strona lepiej wygląda i czy widać jakieś różnice, na co ewentualnie macie ochotę się skusić albo do czego Was zniechęciłam po dzisiejszym teście. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę, ściskam bardzo też serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa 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 pa.